Już jutro o 10 Donald Tusk poinformuje o zmianach w rządzie. To słynna rekonstrukcja, o której mowa już od stycznia, ale która nabrała tempa szczególnie po przegranych wyborach prezydenckich, przegranych dla obozu rządzącego. I cóż, zmian jest naprawdę dużo, ale nie potwierdziły się informacje o tym, że będą to zmiany strukturalne, czyli że będzie duże przetasowanie związane z ilością resortów. Bardziej chodzi o zmiany personalne. No i jak ta układanka się prezentuje? Ha, proszę Państwa, Gazeta Wyborcza wszystko już wie, bo oczywiście to niezależne media, niezwiązane z rządem, to efekt dziennikarstwa śledczego. No i można przyjąć, znając realia obecnego układu rządzącego, że rzeczywiście oni wiedzą, o czym piszą. No i cóż, przede wszystkim premierem Donald Tusk, wicepremierem i ministrem obrony Władysław Kosiniak-Kamysz, no tu zero zaskoczenia. Wiceprezesem Rady Ministrów, czyli wicepremierem, ministrem cyfryzacji dalej Krzysztof Gawkowski z Lewicy, tu też zero zmian. Ale pierwsza duża zmiana, szef MSZ Radosław Sikorski nowym wicepremierem. Rzeczywiście pojawiały się informacje na ten temat. Minister finansów i gospodarki, czyli tutaj mamy poszerzenie kompetencyjne, Andrzej Domański, też bez zaskoczenia. Duże zaskoczenie to minister spraw wewnętrznych i administracji. Na swoje stare stanowisko wraca Marcin Kierwiński, zesłany swego czasu do Europarlamentu, potem jako specjalny wysłannik rządu do spraw powodzi powraca. Minister sprawiedliwości Waldemar Żurek. Proszę Państwa, tak wierny polityk Bodnar zrzucony z sań. Minister aktywów państwowych, tu duże zaskoczenie, Wojciech Balczun, znany szef ARP, wcześniej szef na przykład Kolei Ukraińskiej, prywatnie też wokalista ekipy rockowej o nazwie Chemia. No, chemia to ciekawe, bo będzie musiał się zająć grupą Azoty, a to problem chemiczny. Minister sportu Jakub Rutnicki, minister nauki i szkolnictwa wyższego Marcin Kulasek, Lewica, minister energii, o, Miłosz Motyka. To też spodziewane, mówiło się, że Motyka mógłby stanąć na czele wielkiego, poszerzonego resortu. No i to poszerzenie będzie, bo nie znajdziemy tutaj ministra przemysłu już w obecnym składzie rządu. Minister rolnictwa i rozwoju wsi Stefan Krajewski, minister edukacji Barbara Nowacka, tu zaskoczenie, bo mówiło się raczej o tym, że ona nie będzie już ministrą. Minister zdrowia, też bardzo duże zaskoczenie, Jolanta Sobierańska-Grenda. Minister rodziny, pracy i polityki społecznej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Minister infrastruktury Dariusz Klimczak, minister klimatu i środowiska, znów zaskoczenie, Paulina Hennig-Kloska, źle oceniana ministra, raczej mówiło się jako pewniak do dymisji, a tu proszę. Minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czyli